Dzień dobry, tutaj Paweł Kozioł. Gramy sobie następną grę. Znowu białe, przeciwnik cztery Q, czyli jest mniej więcej równo i zobaczymy, jak to się potoczy. Z tego można różne rzeczy grać, można Chińczyka, można jakieś takie warianty, można Kobayashi. Ciekawe, co czarny wybierze. Może też oczywiście do tego narożnika podejść i też będzie dobrze. Czyli w ten sposób. Dobra, najklasyczniejsze podejście jest teraz takie. Przeciwnik gra bezpiecznie, zabezpiecza narożnik, my możemy odskoczyć. Wszystko w normie, tylko teraz ta grupa jest troszeczkę biedna. Z drugiej strony tutaj też jest narożnik do dogrania. Jeśli dogrywamy narożnik, przeciwnik prędzej czy później się rozszerzy w tę stronę. Jeśli się rozszerzymy w tę jako pierwsi, albo tu zagra pincer, albo będzie potem do narożnika podchodził, czyli będziemy mieli coś w rodzaju symetrycznej gry. Tylko że zagrał wyżej. Ten kamień jest już dość blisko, no to możemy go zapytać, co zrobi z tym ruchem. Nadzieja jest taka, że czarne będą minimalnie przekoncentrowane pod koniec sekwencji. Bo teraz mają wybór, czy naprawdę chcą tutaj zagrać. Nie chcą. No właśnie z tego powodu, że te ich kamienie są dość gęsto ustawione. Nic, no to gramy klasykę i się zastanawiamy, co się z tym narożnikiem dzieje. No przeciwnik jest generalnie wszędzie ustawiony dość wysoko. Będzie go próbował otoczyć. To możemy spróbować tak. Zabezpieczamy po prostu sobie teren. Troszkę, szczerze mówiąc, niska pozycja nam w tej chwili wyszła. Trzeba na to uważać, żeby przeciwnik nie zrobił sobie zbyt dużo wpływów, a widzimy, że ma taki zamiar. Tylko jak zwykle, no bezpieczeństwo ma niestety pierwszeństwo. Trzeba tę grupę wzmocnić. Czyli tak, w tej sekwencji to ona coś tam bierze nawet.
I czy możemy to zostawić? Jeśli przeciwnik gra tu, to bijemy. On gra tam. Czyli proponowałbym jeszcze się wzmocnić, żeby tutaj wyjście tej grupie przynajmniej zapewnić. To jest ruch, na który trzeba odpowiedzieć, bo przeciwnik po prostu inaczej schodzi i tnie. I ten narożnik jest zagrożony. Odpowiedzmy tak, żeby się rozszerzyć w tę stronę, w stronę własnych kamieni. I tu mamy wielkie wpływy, z którymi trzeba coś będzie zrobić, bo inaczej przegramy. Jak jest na teren? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa zaledwie. U przeciwnika raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, troszkę więcej. Więc koniecznie, ale to koniecznie trzeba znaleźć sposób na ten główny problem, na to terytorium. Czy to jest dobrze, czy to jest zbyt głęboko? No, zgodnie ze starą zasadą, gdzie jest linia sektorowa, to najgłębiej jak możemy, to jest zagrać tu. I tak możemy dostać czapkę, ale wtedy podgrywamy pod ten kamień. Można też po prostu zagrać all-in, tutaj idąc na crosscuta. Bo tu mamy jeszcze groźby łączenia. Może ta opcja, nie przesądzam w tej chwili, czy na pewno będę tego kamienia bronił. Bo równie dobrze mogę sobie wyobrazić, że będę podchodził gdzieś od góry. Ale na razie crosscut i przeciwnik wybiera kierunek. Wybrał ten, dobrze. Co my teraz możemy? <clears throat> Jedna opcja to jest zagrać Atari i szukać kształtu. Druga opcja to jest wydłużyć się tu i szukać łączenia. Trzecia opcja zagrać tu, co od razu łączeniem grozi, ale też jesteśmy przecięci natychmiast. Czwarta opcja Atari w górę, przeciwnik w górę, groźba łączenia. I to mi się chyba podoba. Teraz trzeba uważać, żeby nie zbudować sobie zbyt ciężkiego kształtu. Chociaż czy to jest taka tragedia, jeśli tu połączymy? To jest ciężka grupa, która ucieka. Lepiej zrobić ko.
Najpierw poprawimy sobie kształt wbrew pozorom. Czyli przeciwnik widzi tę rozgrywkę tak, że po tej redukcji po prostu podwyższa sobie ścianę i dalej generuje sobie wpływy. To w takim razie trzeba z tymi wpływami coś zrobić. Teraz się przełączył i korzystając z tego, że ja gram tak w powietrzu, bierze teren. Czy to jest groźba cięcia? To po pierwsze. Jest, bo tu, tu i tam. Czy my możemy sobie pozwolić na latającą grupę na tym etapie gry? Jeśli będzie troszkę większa, to tak. Czy to nie jest Ajikeshi, czyli pozbywanie się potencjału? Nie, bo tutaj bardzo się chce po prostu nie dogrywać lokalnie, po to, żeby mieć jakieś opcje tutaj. No dobra, załóżmy, że to jest potrzebne po prostu, że nie można takich wpływów przeciwnikowi zostawić. Wzmocnienie i teraz, no, to nie jest tak, że cięcie magicznie zniknęło, ale to jest tak, że można tu zrobić bambusa. Albo na odwrót, uznać, że jeśli próbuje przeciwnik ciąć, to uciekająca grupa o dobrym kształcie też jest jakimś rozwiązaniem. Liczymy teren. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i tu z jednej strony albo z drugiej coś jeszcze będzie. Okej. Tu przeciwnik decyduje się na walkę. Problem polega na tym, że mu wolno, bo sporo ma kamieni w okolicy. Czy to oznacza, że jesteśmy rozcięci? Nie. Pogramy tutaj. Natomiast następne ważne pytanie jest takie, że może się pospieszyłem z tym ruchem, że może, może optymalne było zagranie gdzieś indziej. Tak, bo przeciwnik znowu chce budować sobie wielkie wpływy. To jest trochę problem, biorąc pod uwagę, że jesteśmy w tej dziedzinie do tyłu, ale to jest również niemały kawałek terytorium.
Próba cięcia, ponieważ tutaj nie dograłem, tak. W tej grze cały czas chodzi o to, które ruchy mają pierwszeństwo i o to, że prawdopodobnie mylę się z ich wyborem. Łączenie, on idzie do góry. Czuję, że nie wolno mi łączyć, nie dlatego, że to jest strategicznie zły pomysł, tylko dlatego, że zostałbym strasznie do tyłu po takiej decyzji. I zostajemy przecięci. Niczego mniej po, po przeciwniku się nie spodziewałem. Teraz szukamy kształtu, który pomoże nam uciec. Jak gramy tu, czy tutaj przeciwnik będzie mógł zagrać? Oczywiście. Więc to jest przesada. Czy jak gramy tu, przeciwnik będzie tu mógł zagrać? Niekoniecznie. Więc to wygląda jako jeden przynajmniej z przyzwoitych ruchów. Trzeba się teraz jakoś odbić od kamieni przeciwnika. Drabinka oczywiście jest jego. Pytanie, czy, jej, czy jest taki ruch. Też może być jego niestety. Szukamy dobrego kształtu. Myślę, że ten jest w porządku. I zostaliśmy złapani w getę. Co w zamian? W zamian próba redukcji tutaj przynajmniej. Przeciwnik ambitnie, bo twierdzi, że nie boi się tego ruchu. Ale dlaczego się go nie boi właściwie? Bo co, tu zagra? Nie ma wyjścia. Trzeba wykazać, że przedobrzył. Bo jeśli tego nie wykażemy, to biada nam.
No właśnie, tutaj trochę ta krótkość oddechów mu zaczyna przeszkadzać. Agi tych kamieni wydaje się kwestią, która nas ratuje po prostu. Czy ten ruch jest sente? Mm. Problem jest też z łączeniem tej grupy, więc trzeba tak niestety. I teraz, teraz o co chodzi? Teraz chodzi o to, żeby nie stracić tu łączenia, to po pierwsze. Po drugie o stabilność grupy, to chyba tak trzeba na razie. Jeszcze raz. Jesteśmy już połączeni, a taką sztuczkę znalazł. Dobrze. Oznacza to, że nie weźmiemy całej góry, bo tutaj jakieś cuda się dzieją. I teraz pytanie, na ile możemy zaufać swojej pozycji? Tak to nas będzie ciągnął po prostu do końca i nas zagoni przeciw temu kamieniowi, więc stracimy ten kamień. Zdążymy się tu prawdopodobnie w zamian ustabilizować. Tak, oddaję te kamienie jakby co. Dobrze, i teraz tutaj jest słaby punkt formacji przeciwnika. Grozimy zbiciem tych kamieni. Możemy jeszcze raz zagrozić jakimś zejściem, bo nie dalej, bo tutaj zostalibyśmy pocięci.
Dziwne przeciwnik ma priorytety. Bo to udała nam się po prostu potężna redukcja, której no nie spodziewałem się i nie planowałem. I teraz myślimy dalej. Jak jest z terenem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć powiedzmy. Przeciwnik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Co z tego wszystkiego wynika? Może to, że dalej go trzeba straszyć odcięciem. Może to, że w tej chwili będzie się martwił o ten teren. Dwukrotnie. I to jest fałszywe oko. Z dużym prawdopodobieństwem, jeśli... To znaczy zależy to od tego ruchu. To chyba wciąż troszkę za mało, ale możemy zagrozić jeszcze wejściem tu. Możemy tu połączyć, bo to te kamienie cały czas są niestabilne. Możemy, póki są niestabilne, zagrać tutaj. Taka fajna zasada, że dopóki coś nie ma stuprocentowego życia, no to próby łączenia się do tego czegoś stanowią groźby. I dopiero potem można, tu uzyskaliśmy możliwość dalszej redukcji w ten sposób. Dalej wszystko oczywiście wygląda na to, że jesteśmy odrobinę do tyłu. I tak, na małpi skok pewnie trzeba mu pozwolić, jeśli tylko mamy coś dającego równą inicjatywę. Na przykład groźba skoku tutaj. Blokada oczywiście. Teraz z tej strony. I dopiero teraz zabezpieczamy. To jest punkt, w który chcielibyśmy w którymś momencie zagrać. A, to jest sprytne, bo jeśli zagramy tu, przeciwnik dogrywa tutaj. A jeśli blokujemy, dogrywa Atari, więc trzeba się zabezpieczyć takim kształtem. A teraz zagrał ruch no, ostentacyjnie mały. Tak jakby ja jestem wszędzie bezpieczny, nic mi nie zrobicie.
Oczywiście musiał tu zagrać, tu jeszcze jest za daleko, żeby zostawiać. I tak, tu jest siedem punktów w gotę przynajmniej. Dla porównania to, to przynajmniej kończy się w sentę. Więcej już tu nie uzyskamy, więc prawdopodobnie nie ma większego ruchu na planszy, chyba że są jakieś cuda na zasadzie grożę wyjściem, tak. Czy można aż tak? Nie, ale to jest przyzwoity ruch. I zdaje się, nawet to jest teraz sente. Tak, przeciwnik uznał, że trzeba się zabezpieczyć i teraz my się zabezpieczamy. Wzięliśmy troszkę tutaj terenu więcej niż było oczekiwane. Okej, bo to jest groźne. To mówi, że mogą być problemy z oczami. Czyżby trzeba było od razu grać tutaj? Raz, dwa, trzy. Raz inaczej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Czegoś nie policzyliśmy? dwadzieścia pięć. No to jest oczywiście kopalnia gróźb, że roz-, wezmę i rozetnę. Ale ten ruch... Nie, to jest dalej nieprzecinalne. Tu są trzy kamienie, więc tego cięcia nie będzie. Jak tu trzeba się łączyć? Jeśli jest taka opcja, to z groźbą bicia. Tu jest pewne oko. To zawsze się szanownemu przeciwnikowi należało.
I to też zawsze się szanownemu przeciwnikowi należało jako groźba. Mógł z tym poczekać do uruchomienia jakiegoś ko. Tu łączymy jeszcze. To jest jeden punkt. Nie, to jest groźba rozcięcia. A my tak się składa, nie lubimy być rozcinani. W ogóle dobrze przeciwnik robi, że nie gra tu, bo to jest gote, ale tu mamy na szczęście duże sente, które nam cokolwiek rekompensuje w tym momencie. No i optimum dla przeciwnika jest ten ruch, ponieważ ten ruch przestaje być sente. No oczywiście, że znalazł. Teraz my. I my możemy, uważam, się tu zabezpieczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem z komi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Jest bardzo blisko. Jest bardzo blisko, a przeciwnik ma sentę. To są dwa punkty. To też dwa w gotę. To dwa w gotę. Czy jest coś większego niż dwa punkty w gotę w tej pozycji? To jest fajne sente, ale ono się zużywa po prostu i nie bierze żadnych punktów. No nie wiem, jako szantaż psychologiczny to, to zagrajmy. Prawidłową decyzją jest to zostawić, oczywiście. I teraz grozi nam ko. O bezpieczeństwo tego wszystkiego, więc musimy się połączyć. Punkty, punkty, a przede wszystkim sente. Czy jest tu jakieś sente? Właśnie już nie bardzo, to znaczy jest takie zerowe. Można... To jest punkt w sente. To jest niespodziewany punkt chyba. W gotę, bo w gotę, ale...
I teraz czy przeciwnik ma wrzutkę? Wrzuca? Ma. Czyli musimy albo się łączyć, albo zrobić sobie po prostu oko, żeby wrzutka nie działała. Naprawdę jesteśmy no u końca tych zmagań. Tu jest groźba odcięcia. Łączymy. Przeciwnik też szuka jakichś resztek, jakie w tej pozycji mogą być. Gra tu i jest to jakiś pomysł, bo zabiera to oko. W takim razie no możemy blegotę zagrać. Czekamy, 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 czekamy na sygnał z centrali. Centrala nas ocali. Wziął jeden punkt. I grozimy wzięciem następnego. Pewnie większe było to niestety i popełniłem błąd w bardzo bliskim jose. Nie jestem z tego zadowolony. I co? Przeciwnik grozi odcięciem potem. No dobra, zdążymy z tym ruchem. To były dwa punkty, to był jeden. Swoją drogą jest taka niefajna tendencja, że ludzie często mało czasu poświęcają na wczesną fazę partii, a strasznie dużo na josę, przepalając ten czas już inaczej. Zachowując ten czas na moment, kiedy gra jest już właściwie rozstrzygnięta. I zdaje się, że szanowny Blobert jest z tej drużyny właśnie. Że było wcześniej mnóstwo istotnych decyzji, nad którymi no prześlizgnął się tak po łebkach. Dobra, to jest, to jest niepunktowe. To jest punkt. Bo potem przeciwnik mógłby tutaj grozić. To też jest niepunktowe. Punktowych ruchów tu już nie ma. To jest groźba zrobienia jednego punkta. Czy tu się może stać jakieś zło? Na wszelki wypadek połączymy, żeby po tym ruchu móc po prostu łączyć.
Czyli teraz co, będziemy dogrywać wszystkie damy, czy spasujemy?
Pass.
Spasujemy, dobrze.
Remove the dead stones.
I jakimś cudem, jakimś cudem udało się wygrać o półtora punkta.
You have won.
Przy czym w wiosce przeważnie mieliśmy przewagę. Tu jest taki moment, kiedy nie bardzo, kiedy to przeciwnik zagrał swoje sente i on przeważał o pół punkta. I to dość długo, długo szło, ale potem się udało jakoś tę grę wycisnąć. Bardziej nas martwi to, że tutaj na tym etapie przeciwnik miał po prostu dużo większe wpływ. Cóż, dziękuję za uwagę.